Demon? Wyjadałeś ciasto? Misiu, chcesz smaczka? Trzeba było powiedzieć. Masz serce. No, tak właśnie demonek wcina ciasteczka, które mu dzisiaj upiekłam. O, tak one wyglądają, już tyle, tyle zostało. Co chwilę mi tu za nimi myszkuje. Widać, że takie naturalne smaczki psom bardziej odpowiadają niż takie właśnie kupione w sklepie, bo o ile te kupione w sklepie on bardzo lubi, siad, to tymi się wręcz, zauważyłam, zajada, ale dlatego, że one są zrobione z wątróbki. Są tu same produkty naturalne. O, i zobaczcie, jak wsuwa. Tak bardzo, że oblizywał tutaj miskę w zlewie, która została po właśnie masie na te ciasteczka. Do tego stopnia mu to po prostu smakuje. No dobrze, już.